Uwaga, zanim zaczniecie oglądać, to bardzo ważna informacja. I od razu mówię, żeby zaoszczędzić niepotrzebnego spamu, nie przewijajcie tego. Słuchajcie, moim zdaniem G T A cztery San Andreas jest najlepszym rage'em, jeżeli chodzi o te trzy, które nagrałem. Jednak jest najgorzej zoptymalizowany. Dlatego też ten odcinek jest w dość słabej jakości, jeżeli chodzi o samo nagranie, ponieważ gra działa w jakiś, nie wiem, między trzydzieści a pięćdziesiąt klatek na sekundę. Także naprawdę słabo. Dlatego też nagrywam to oświadczenie na początku filmu, żeby nie było, że strasznie klatkuje i tak dalej, i tak dalej. Testowałem ten mod na innym komputerze o zbliżonych parametrach do mojego, no i niestety też trochę klatkowało. Dlatego nie wiem, czy to wina modyfikacji, czy wina gry, czy czego innego, ale po prostu jest to słabo zoptymalizowane. Przepraszam was za to, chociaż w sumie to nie moja wina i musimy przez to jakoś przejść. Także nie przedłużając, życzę wam miłego oglądania. Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii dwadzieścia minut z, w której w dwudziestominutowych gameplayach będę wam przedstawiał różne gry i dziś zapraszam was do G T A cztery San Andreas. Jak widzicie, jest to San Andreas na silniku Rage'a, czyli tak jak to było w poprzednich odcinkach dwadzieścia minut z, jest to G T A San Andreas na silniku G T A cztery. Nie przedłużając, zaczynamy grę, ale jeszcze wcześniej mała informacja. Jeżeli będziecie słyszeć jakieś szumy i tak dalej, no to nie zwracajcie na to uwagi, ponieważ aktualnie strasznie leje u mnie, także to deszcz. Startujemy, moi drodzy. No i mamy C J'a, także zaczynamy.
Oh shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. And I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Okej, moi drodzy, jesteśmy właśnie Carlem Johnsonem, czyli tym naszym C J-em i gramy sobie właśnie w G T A cztery San Andreas. Słuchajcie, na samym początku od razu wam powiem, że będę używał trainera. Trainer? Tak, to się chyba tak nazywa. Jest on wbudowany w grę i teraz wam go przedstawię. Mamy opcje, mamy opcję samochodu, bodyguard, car spawning i tak dalej, i tak dalej. I tak, najpierw zacznijmy sobie od broni. Na pewno będzie mi potrzebny Mołotow, ponadto pistolet, powiedzmy niech będzie shotgun, e, micro Uzi, A K czterdzieści siedem, e, to nie, to dokładnie, wyrzutnia rakiet również. I teraz słuchajcie tak, jeżeli chodzi o bronię, to przede wszystkim potrzebuję nielimitowanej amunicji. Wow, nawet grzmi, kurde, to ładnie. Dobra, i oprócz tego nie będę włączał nic innego. Słuchajcie, W tym właśnie filmie chciałbym y, udać się w miejsca, gdzie był nagrywany Mister X. Znaczy to będzie takie szlakami Mister Xa, czy coś takiego. No i jak widzicie, mamy spadki klatek. Niestety najlepszy moim zdaniem Rage został tak beznadziejnie potraktowany, to znaczy no jest po prostu najsłabiej zoptymalizowany. Chyba że to jest tylko tak u mnie, ale wątpię. Napiszcie w komentarzach, czy u was też są takie spadki klatek. No aktualnie jest to, słuchajcie, około trzydziestu klatek na sekundę. To jest naprawdę masakra. No ale cóż na to poradzić, naprawdę nic wam na to nie poradzę. Tak to już po prostu jest. Zakładaj hełm, znaczy ten, kask. C J, kask. Okej, C J nie chce założyć kasku, trudno. Jedziemy, moi drodzy, na Grove Street i to będzie pierwszy punkt programu. Okej, jestem z powrotem, jak widzicie, Karl jednak założył kask. Także bardzo dobrze. Oczywiście wojna gangów, jak widzicie, ale średnio mnie to w tym momencie interesuje, ponieważ w tym momencie robimy dosłownie wjazd na chatę do domu Johnsonów. Proszę bardzo, jesteśmy w domu Karla. Zajebiście. Zwiedźmy go sobie, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Super. Tutaj był telewizor, ale jest przestawiony tutaj, nie wiedzieć czemu. A tam wojna gangów. Zobaczcie. Średnio to widać, ale tak mniej więcej możecie zobaczyć, jak to wygląda. No i przepraszam was, że to Grove Street było tak blisko od momentu zatrzymania filmu, w sensie, y, przeniesienia się tutaj, ale po prostu chciałbym sobie zaoszczędzić, y, zbędnych nerwów podczas montowania tego filmu, ponieważ ja mam tak, że jeżeli jest jakiś materiał, który dużo waży, to po prostu podczas montowania na podglądzie ten materiał po prostu jest jako pokaz slajdów. Także no tak to wygląda, zobaczcie, jesteśmy w domu C J'a, tak to wszystko fajnie wygląda. No i dobra, myślę, że zwiedziliśmy sobie chatę, zakładaj no tutaj kurczę kask i spadamy stąd. Gdzie teraz podskoczymy? Słuchajcie, spójrzmy sobie na mapę. Oczywiście całkowicie jest tutaj pięknie przedstawiona nasza plansza, nasza cała mapa. No i mamy dużo rzeczy nawet do zrobienia, ponieważ mamy, słuchajcie, jakieś kolejki. Mamy tutaj jakieś wojny gangów czy coś takiego. Nie wiem, czy o to chodzi. Tak, jakieś mamy wojny gangów. Jest lotnisko aktywne, są, e, te wyścigi. Poi, nie wiem, o co chodzi. Tutaj mamy e, Pig Pen, oczywiście jest już zaznaczony i chyba tam się, słuchajcie, wybierzemy. Wiem, to nie jest szlakami Mister X, ale zobaczmy, jak wygląda Pig Pen właśnie w G T A cztery San Andreas. Wojna gangów, no dobrze. Mogę się trochę postrzelać z nimi. Aha, jest błąd. No niestety, moi drodzy, mieliśmy błąd, ale Powracamy. No i na szczęście udało mi się tutaj złapać bardzo fajny samochód, mianowicie to było chyba Banshee, czy Banshee, jakoś tak. No i jedziemy do Pigpena i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. No jak widzicie, niestety ten mod nie jest super zoptymalizowany, ma całą masę błędów. No i niestety czasem wywala grę, a powiem wam, że naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zależy mi na tym właśnie Rage'u, ponieważ no jest to San Andreas, moja ulubiona część serii G T A. Zobaczcie, tak wygląda Pigpen. Niestety nie możemy sobie zamówić prywatnego tańca i pewnie w tym momencie większość z was jest niezadowolona. No ale cóż, trudno się mówi. Proszę bardzo, wchodzimy sobie tutaj, mogę wejść? Mogę jak najbardziej. Ale C J może zatańczyć, proszę bardzo. C J tańcz. To jest taniec przysiadaniec. Super, nie? Dobra. Jesteśmy aktualnie w mieście, w sumie to przed Pigpenem. I myślę, że możemy wykonać po prostu mord na tej kobiecie. Czemu ty jeszcze nie uciekłaś?
Move a muscle.
Dobra, daleko nie uciekniesz. O, proszę bardzo, drzwiami jeszcze ją tutaj... Co tu się odwaliło? Dobra, nieistotne. W każdym razie, słuchajcie, jedziemy dalej. Na trzydziestu F P S-ach to jest jakaś masakra. No ale naprawdę nic wam na to nie poradzę. Śmigamy do kolejnego miejsca i będzie to, słuchajcie, myślę, że dobrze znane wszystkim Panopticon. Okej, słuchajcie, dojeżdżamy właśnie do Panopticon i przyznam wam się, że użyłem tutaj również trainera. Jak widzicie, mamy teleport i mamy teleport to waypoint, czyli po prostu zaznaczamy sobie miejsce na mapce i tam się teleportujemy. Jest to o wiele szybsze i nie muszę po prostu jeździć przez całe miasto, żeby do jakiegoś tam miejsca dojechać. A widzę, że nasz samochodzik średnio sobie tutaj radzi. Niestety. Ale dobra, zwiedźmy sobie Panopticon i zobaczmy, czy jest tutaj może Leatherface, czy on gdzieś tutaj chowa, czy raczej nie. Zatrzymajmy się i zwiedźmy sobie Panopticon. Czy jest tutaj gdzieś Leatherface? Proszę bardzo, teraz to potrafi G T A cztery mieć pięćdziesiąt klatek, co? Ech. Cudowna optymalizacja. Okej, nigdzie nie ma Leatherface'a, ale powiem wam, że chętnie bym się zmierzył z Leatherface'em właśnie w Rage'u. Ciekawe, jakby to wyglądało. Na pewno przeepicko, ale niestety tego nie sprawdzę, także trudno się mówi. Ale kurczę, powiem wam, że tyle wspomnień z tym G T A San Andreas, tyle odcinków Misterix.
I każdy, kto myśli, że seria się skończyła, oj, nie skończyła się. Naprawdę się nie skończyła. I to, co was czeka w odcinku trzydziestym piątym, to jest totalny rozpierdziel. Także szykujcie się, bo naprawdę będzie zajebiście. Dobra, moi drodzy, tak wygląda Panoptikon. Bardzo fajnie oczywiście. I teraz myślę, że pora ruszyć do kolejnego miejsca. Chociaż w sumie mamy dwudziestą godzinę. Ale co to dla naszego Karla i dla naszego trainera, który nas tutaj, słuchajcie, zaraz... E, który nam tutaj zrobi zaraz super zajebistą pogodę, chociaż czekajcie. Tu nie o to chodzi. Ja potrzebuję z-, przyspieszenia czasu. No dobra. O dobra, jest czas. No i myślę, że słuchajcie, możemy sobie teraz zrobić południe, proszę bardzo. dwunasta w południe, a my lecimy do Santa Maria Beach. Zobaczmy, jak wygląda plaża i ile jest tam teraz ludzi. Także do zobaczenia za moment. Moi drodzy, dojeżdżamy właśnie do pierwszego domu Carla Johnsona z Misterix. Do domu w Santa Maria Beach. Ciekawe, czy mogę tutaj wjechać. No chyba nie bardzo. Także wychodzimy z samochodu. A mogę wejść do domu? Niby mogę, ale nic się nie dzieje. Słuchajcie, Santa Maria Beach. Cudowna plaża w G T A San Andreas. Świetnie to wszystko wygląda, muszę wam przyznać, naprawdę. Ekstra. Szkoda, że nie ma tutaj ludzi w ogóle. Nie wiem czemu. Woda, zobaczcie. Pięknie tu wszystko wygląda, naprawdę. Ale słuchajcie, narzekam na brak ludności, tak? W jednym momencie mogę sprawić, że będzie tutaj cała masa ludzi. Zobaczcie na to, na ten cudowny trainer. Aha, i nie powiedziałem, jak się go odpala. Odpala się go F trzy, a jak chcecie go sobie tak schować, jakby to F cztery. Także słuchajcie, dobra. Spawn. I teraz, no proszę bardzo, randomowe osoby. Jeszcze czekajcie, ja to tak nie robiłem, nie? Moment, jak ja to robiłem kiedyś, jak ja sobie grałem. O, random pet, dokładnie tak. No i proszę bardzo, mamy kilka osób. I powiem wam, że ja byłem chorym z wyrolem, bo ja po prostu robiłem egzekucję na tych ludziach, naprawdę. Nie będę wam tego pokazywać, bo będę po prostu propagował mega przemoc, ale to było straszne. Po prostu ustawiałem wszystkich na przykład na końcu tego mostu, chyba tego albo tego, co jest po drugiej stronie, i dawałem strzały w głowę tym ludziom. Tak, jestem chory. Ależ epickie wybuchy, moi drodzy, pięknie to wszystko wygląda. Kurczę, ale wybuchy nie dosięgły jeszcze kilku osób. Trzeba się ich pozbyć, zdecydowanie. Jednak tutaj pójdzie w ruch broń palna, to będzie najlepsze rozwiązanie.
Świetny mod, słuchajcie, prawda? Zajebisty. Dobra, moi drodzy, chciałem wam jeszcze pokazać jedną rzecz, mianowicie spawnujemy sobie randomowego bodyguarda i tym bodyguardem jest ta właśnie pani, lekkich obyczajów. I ona będzie nas niby ochraniać, tak? No dobra, sprawdźmy, czy to się sprawdza. Także zespawnujmy sobie Banshee. Proszę bardzo, wyłączamy radio, żeby nie było problemów z prawami autorskimi. No i uciekamy. Tam widzę, już mamy policję. Wow! Czy to Mieciu? Mietek, czy to ty? Tak, słuchajcie, to jest Mietek. Walczymy z Mietkiem w takim razie. Mieciu, przepraszam. Okej, no i nasz bodyguard, jak widzicie, sprawdza się idealnie. Proszę bardzo, słuchajcie, osłony, system osłon. Okej, teraz biorą nas z tyłu. O nie! Mój bodyguard! Co wy zrobiliście z moim bodyguardem? A raczej bodyguardką? No nie wiem. W każdym razie... O nie! Mieczysław, przegiąłeś pałę. Po całości. Dobra. Wow! Ona wstaje! Wstawaj, wstawaj, dawaj! Kurde, kolejne wybuchy, ja stąd uciekam. Ej, mordo! Szybko, do środka, bo policja nas goni. Mietek, uspokój się. Mietek, to przecież ja, twój kumpel. Co się stało? Czemu nie mogę jechać? Co za jakaś beznadziejna gra. Dobra, uciekamy. Uciekamy, moi drodzy, uciekamy. Damy radę uciec. I te epickie wybuchy na dwudziestu pięciu klatkach. Masakra z tą optymalizacją, ale uciekamy im. Totalnie im po prostu uciekamy. I słuchajcie, płyniemy przed siebie. Albo lepiej nie. Rozwalmy sobie ten helikopter policyjny. Nie wiem, czy trafię. Oczywiście, że nie. O, może tak? Nie bardzo. Dobra, trudno w takim razie. Trzeba uciekać. Uciekamy, moi drodzy, przed siebie, brzegiem plaży i zobaczymy, jak daleko uda nam się uciec przed tymi policyjnymi strzałami. Wow, zobaczcie, zapomniałem wam właśnie powiedzieć, że są takie e, te wiatraki. Bardzo fajnie to wygląda, muszę przyznać. Są ludzie! Siemano ludziska! Co tam u was słychać? Stęskniłem się, nie było tutaj żadnego żywego człowieka. Teraz w sumie też nie ma żadnego żywego. Gościu poszedł popływać. Lecę i ja. Dobra, uciekamy policji i widzimy się za moment. Moi drodzy, jak pewnie zdajecie sobie sprawę, niestety przegrałem walkę z policją i jestem aktualnie pod szpitalem. Natomiast jak doskonale pewnie wiecie, naprzeciwko szpitala mamy tą piękną, wysoką wieżę. Także dostajmy się tam w trybie natychmiastowym. No i sobie z niej może zeskoczymy. Takie jolo. Zobaczymy, jak to wygląda. Także uwaga, uwaga, moi drodzy.
W tym momencie teleporting. No i bęk, jesteśmy na górze. Świetnie, bardzo fajnie to wygląda. No i teraz może sobie zeskoczymy i zobaczymy, jak wygląda. Wow, czekajcie, stop, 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 stop. Jak się zatrzymał idealnie. Patrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda, całe to miasto. O nie. Nacisnąłem przycisk, żeby zrobić screena i wrzucić wam na fanpage'a, a on sobie spadł. Ech. Słuchajcie, skoro było Panoptikon, to myślę, że nie może zabraknąć również Fisher Lagoon, ponieważ to jest też bardzo creepy miejsce i to jest zła pogoda, zdecydowanie. Dla takiego miejsca to jest zła pogoda, w sensie zła godzina. Tutaj powinna być, słuchajcie, noc. I jeszcze powinien po prostu tutaj być deszcz. I to jest, słuchajcie, idealna pogoda dla tego miejsca. Tutaj powinien być Leatherface i nas zaatakować. Dokładnie tak, zobaczcie, jaki to jest mrok. Jak to wszystko pięknie wygląda. Super, prawda? Świetne miejsce. Dobra, gdzie możemy się, słuchajcie, teraz jeszcze wybrać? Może odpuśćmy sobie już Los Santos i wybierzmy się do, no powiedzmy do San Fierro na przykład. Ale co w San Fierro? Wiem! Zombotech, moi drodzy. Także proszę bardzo i pędzimy do Zombotechu. Witam serdecznie, z tej strony Carl Johnson, a raczej Asasyn zero osiem prowadzący Karla i jesteśmy właśnie w Zombotechu. Zwiedźmy sobie Zombotech, jak wygląda to zacne miejsce w San Andreas na silniku Rage'a. Czy pojawi się tutaj może Nemesis, czy raczej nie? Niestety nie mogę się dostać nigdzie tutaj na górę. Ale samo Zombotech, no jak Zombotech, co tu dużo mówić. Budynek jak budynek, wszystko pięknie wygląda, a właśnie jak tam na górze. Super, w ogóle ta kamera, słuchajcie, bardzo fajnie. Dobra, przenieśmy się w takim razie do kolejnego miejsca i kolejne miejsce to już będzie miejsce w Las Venturas i będzie to kasyno, znane kasyno i cały ten obszar naokoło kasyna. Moi drodzy, przedstawiam wam Las Venturas w G T A cztery San Andreas. Pięknie wszystko oświetlone, oczywiście trzydzieści parę klatek na sekundę. Cudownie, mamy oczywiście tutaj po prawo Sfinksa, jak widzicie. Jedziemy sobie dalej. Mamy statek piracki po lewej stronie. Wow! Ludziska, uważajcie, tutaj jeździ Carl Johnson, tak? Po prawo za to mamy, słuchajcie, miejsce, gdzie było kilka złych klaunów. Zobaczcie, Clown Pocket.
Pięknie wszystko to wygląda. No i mamy teren kasyna. No panie, co pan robisz? To baba. No nie. Konfiskujemy samochód, na pewno tak. Yy, opony do wymiany, proszę pani. O nie, Mietek. To ona. Ona jest temu wszystkiemu winna. Ona temu winna. No czemu we mnie strzelacie? To ona. Dobra, mam problem z prawem. A może z lewem, hehe. Dobra, uciekamy. Jeszcze chcę wam pokazać za życia to wszystko. No pa, wstała. Leżeć. No. Pokażę wam jeszcze wszystko, jak to wygląda. I w sumie też sam zobaczę, bo szczerze wam powiem, że tutaj nie byłem. Także proszę bardzo, wjeżdżamy w ten najbardziej oświetlony teren w San Andreas. Przyjedźmy się tutaj pięknie. Trzy gwiazdki, co z tego? Policja tutaj nawet pewnie nie jeździ, także hehe, uda nam się przeżyć. Chyba że nagle tutaj wyjedzie policja i będzie przypał. Nie no, na spokojnie, moi drodzy. Zwiedzamy sobie. Pięknie to wszystko wygląda, super. Oczywiście jeszcze mamy ten Hotel Rock. Myślę, że znane jest to wam z G T A Vice City. Oczywiście chodzi tutaj o V-Rock, o to radio.
Settle now.
Niestety, jak słyszycie, są również głosy Niko z G T A cztery, także nie tylko tutaj jest Carl Johnson. No ale cóż, tak to już jest. Lecimy do kolejnego miejsca i widzimy się za momencik. Na te ostatnie minuty odcinka wracamy do Los Santos i znajdujemy się aktualnie przed komisariatem policji. Odwiedźmy Mietka i zapytajmy, co u niego. Pustka. Totalna pustka. Niestety nie odwiedzimy komisariatu, ponieważ nic tutaj nie ma, ale za to mamy wojnę gangów i miejmy nadzieję, że tym razem gra nam się nie zawiesi. Witam balasów. Ło, ja nie mam w ogóle tego, nieśmiertelności włączonej. Czemu ja tak kozaczę? Dobra. Pierwsza fala przetrwana. Szybko do wody. I rozwalamy balasów, moi drodzy. Wow, ja tam widzę Big Smoke'a! O nie, Big Smoke musi zginąć, moi drodzy. Cienko z życiem. Tam jeszcze kogoś mamy. Oczywiście mamy samochód, ale samochodu to się pozbędziemy w sposób następujący. Pięknie wszystko wybuchło. Zatem tutaj mamy balasów z głowy, jeżeli chodzi o tą stronę. Za chwilę pewnie kolejna, dokładnie tak, kolejna fala. W takim razie rozwalamy sobie ich stąd. Damy radę, słuchajcie, bez żadnego problemu.
Dobra, ukończyliśmy kolejną falę, ale dobra. Koniec z tym. Lecimy, słuchajcie, jeszcze do jednego miejsca i kończymy ten odcinek. Kto zgadnie, do jakiego miejsca teraz się udajemy, to dostanie ode mnie łapkę w górę pod komentarzem. No i jesteśmy z powrotem i ten, kto odgadł, że będziemy właśnie przy tych wiatrakach, to gratuluję. I zobaczcie, mamy kilka tych wiatraków, ale niestety są one w powietrzu, także troszeczkę zbagowane, ale ogólnie powiem wam, że bardzo fajnie to wygląda, muszę przyznać, naprawdę. Mega fajny klimat, chociaż w sumie najlepiej to wygląda tak z okolic plaży w Santa Maria Beach, ponieważ nie widać tego, że jest to po prostu tak trochę w powietrzu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie muszę też mówić tego, że znowu gra mi się wysypała, no i musiałem zacząć wszystko od nowa, ale na szczęście jestem z powrotem i możecie podziwiać takie piękne widoki. Także moi drodzy, kończąc ten materiał, przenieśmy się teraz w ostatnie miejsce i potem kończymy cały odcinek. Moi drodzy, postanowiłem, że jeszcze muszę dograć jeden fragment i pokazać wam jedno miejsce. Zapytałem was na fanpage'u dosłownie wczoraj, w sumie to dzisiaj, bo ja to nagrywam we wtorek, a wy widzicie w środę. Także zapytałem was na fanpage'u, jakie jeszcze miejsce mógłbym odwiedzić w G T A San Andreas, a jeżeli jest jakieś miejsce, którego nie nagrałem, a wy to miejsce napiszecie, to postanowiłem to właśnie dograć. No i różnie pisaliście, ale postanowiłem wziąć na tapetę ten właśnie piękny, opuszczony, yy, to opuszczone lotnisko. I zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Są oczywiście samoloty, którymi zaraz sobie polecimy. No i ogólnie powiem wam, że nagrywam to dwa dni. W sumie to nagrałem trochę w poniedziałek, teraz we wtorek. I powiem wam, że naprawdę nie wiem, co się dzieje z tą grą, bo dzisiaj wszystko pięknie działa, żadnych zacięć i tak dalej. Naprawdę nie mam pojęcia, czym to jest spowodowane, ale w każdym razie bardzo fajnie, że w tym momencie nie klatkuję, mam ponad pięćdziesiąt F P S-ów, w sumie to nawet sześćdziesiąt, także jest naprawdę mega zajebiście. Lata się też całkiem przyzwoicie, także okej, ponownie to samo. Program G T A cztery przestał działać. To chyba oznacza, że pora zakończyć ten odcinek. Moi drodzy, jesteśmy na miejscu, jesteśmy na stacji kolejowej. Szczęśliwej drogi już czas. Kończymy ten materiał, moi drodzy. Wsiadamy sobie do środka i jedziemy. Oczywiście nie powiedziałem jeszcze o kilku bardzo fajnych kwestiach, jeżeli chodzi o ten mod. Mianowicie możemy sobie zmieniać też ciuchy. Niestety wyboru nie ma zbyt dużego, ale w każdym razie jest jakiś tam wybór. No i ogólnie, tak jak widzicie, tak to wszystko wygląda. Zdaję sobie sprawę z tego, że klatkowało, zdaję sobie sprawę z tego, że nie pokazałem wam wszystkiego, ale w te dwadzieścia czy tam dwadzieścia parę minut po prostu nie da się wszystkiego pokazać. Ale w każdym razie, Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało i czekajcie, bo jak teraz sobie tak w sumie jadę, to nie widać tego C J'a naszego. Halo, kurczę. Nawet nie mogę wyjść do menu, żeby schować ten H U D. No ale cóż, no trudno. Napiszcie, czy graliście w ten mod i jak wam się podoba. Dopiszcie również, jakich miejscówek wam zabrakło. To znaczy, jakie miejsca z G T A San Andreas chcieliście zobaczyć w tym materiale, ale niestety się nie pojawiły. I cóż, wydaje mi się, że to już wszystko. Jeszcze raz dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć.